Witam Was w poniedziałek, właśnie się ogarnęłam, mam dwa tygodnie wolnego, więc stwierdziłam, że to jest idealny czas, aby wykorzystać to na nagrywanie dla Was filmów. Więc tych filmów na moim kanale teraz będzie się pojawiało na pewno dużo więcej. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Wybieram się teraz na lumpy. Słuchajcie, otworzyli nowy lumpeks w Poznaniu i stwierdziłam, że muszę przetestować także inne lumpeksy, bo ja już się trzymam takiego schematu, że jak mam jakieś lumpy, które mi się podobają, to zawsze chodzę tylko do nich. Więc stwierdziłam, że pora się otworzyć na nowe możliwości i wybieram się do nowego lumpa, który jest gdzieś w centrum, nie wiem dokładnie gdzie, muszę sprawdzić. Mam nadzieję, że miło spędzicie dzisiaj ze mną czas. Jeszcze na szybko pokażę Wam moją stylówkę, więc tak, kapelusz sinsay, okulary sinsay, bluzka, pasek oraz spodnie lump i buty H and M. A i torebka sinsay. I tak się prezentuje dzisiejsza stylówka.
Słuchajcie, wróciłam, ale pierwsze co zrobiłam to jedzonko, bo byłam już taka głodna, że szybkie spaghetti. Zobaczcie, jakie mam ładne talerze, od mamy dostałam. Mozzarella sos od mojej mamusi, który sama zrobiła ze świeżych pomidorów. I makaron. Nie zdążyłam na autobus, uciekł mi dosłownie przed oczami, więc jadę. Właściwie idę teraz do Action, kupię sobie farbki i może jutro będę malować. Zobaczymy, co tam jest ciekawego, pewnie jeszcze coś kupię. I potem jadę na zakupy. Wróciłam z zakupów, zrobiło się już dość ciemno, więc zapaliłam światło, może być teraz troszkę bardziej żółte światło. Słuchajcie, ja mam po prostu dzisiaj tak zabiegany dzień, że nawet nie wiem, kiedy on mi uciekł. Nawet jeszcze nie zdążyłam wam pokazać, co kupiłam w lumpach, ale spokojnie, nie martwcie się, pokażę zaraz. Najpierw pokażę moje zakupy, czyli food haul. I wzięłam tak, moje ukochane nachosy. No, dla testu wzięłam taką kawę cappuccino, bo już nam się skończyły kapsułki. Wzięłam też kabanosiki, bo wiem, że ona je uwielbia. Wzięłam dwie paczki. Tortille, bo chcę zrobić właśnie takie zawijane tortille, tylko że wykałaczek nie było w Biedronce, więc spróbuję to jakoś inaczej ograć. Najwyżej będziemy miały na kolację. Wzięłam sobie jeden taki jogurcik, ten wege, ja bardzo lubię serię tych jogurtów. Wzięłam trzy soki z Vital Fresh, bo akurat są w promocji, że jak się weźmie trzy, to jeden z tych trzech jest za darmo. Więc wzięłam jabłko wiśnia, mieszankę taką warzywną zupy kalafiorowej, ja bardzo ją lubię, ona jest naprawdę szybka i myślę, że jest dość zdrowa. Jedno awokado, chleb tostowy, szczypiorek, wzięłam też y, makaron do spaghetti, bo mi się skończył. Wzięłam taką świeżą bazylię, bo ja bardzo dużo używam bazylii, już na balkonie mi się skończyła, więc stwierdziłam, że wezmę sobie tutaj, postawię w kuchni. Zapach bazylii jest obłędny. Goldę i sopocką, klasyk do tostów idealnie. Wzięłam też dla odmiany mm, z Go Vege mm, owsiane mleko. Ja zawsze biorę te z Apro, czy jakoś tak, Alpro? Nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale ono mi najbardziej smakuje. Biorę to takie owsiane barista, czy coś w tym stylu. To jest dużo tańsze, bo tam to kosztuje dychę niecałą, dziewięć pięćdziesiąt jeden chyba dokładnie, a to cztery siedemdziesiąt pięć. Więc no jest różnica w cenie, zobaczymy, czy będzie smakowało podobnie. Ponadto byłam w Action i słuchajcie, kupiłam sobie tyle farbek. Będę jutro testować, na pewno nagram wam osobnego vloga i jak będę malować, i nie mogę się doczekać. Słuchajcie, ogólnie nie zapłaciłam za to dużo, bo aż za tyle farb, to są chyba akrylowe, tak? Zapłaciłam chyba szesnaście złotych około, nie pamiętam dokładnie. Wzięłam sobie też taki blok. On jest taki specyficzny, bo ma taki, taką strukturę trochę inną. Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję. On jest taki grubszy. No i wzięłam sobie jeszcze dodatkowo pędzelki, także będę działała, zobaczymy jak mi wyjdzie. szesnaście złotych kosztowały te farbki, blok kosztował siedem dziewięćdziesiąt pięć, a zestaw pędzli osiem pięćdziesiąt dziewięć, więc myślę, że nie tak źle. A jeśli chodzi o moje zakupy w Biedronce, sto trzydzieści sześć złotych. Mam nadzieję, że w miarę mi tu widać. Pokażę wam, co kupiłam w lumpach. Nie jest to jakieś bardzo duża ilość rzeczy. Ogólnie, tak jak widzicie na przebitkach, w tym nowym lumpeksie na pewno w dzień dostawy byłoby mnóstwo fajnych rzeczy. Ja byłam w dzień, w którym wszystkie rzeczy były minus czterdzieści procent i ja ogólnie zobaczyłam gdzieś ten lumpeks na TikToku. Na TikToku było pokazane, że w tym lumpeksie ubrania są na sztuki. Gdy zaszłam, okazało się, że są na wagę. W ostateczności były na wagę, <laughs> żeby nie było. I mi zapłaciłam za wszystko tam dziewięć pięćdziesiąt, więc naprawdę nie wzięłam wiele, uwierzcie mi. Potem byłam w moim ulubionym lumpie, Pełna Szafa się nazywa, że jakbyście już znowu pytali, bo już kilka osób się mnie pytało. Więc ten mój ulubiony lumpeks, do którego zawsze chodzę w Poznaniu, nazywa się Pełna Szafa. Zapamiętajcie. Nie chcę się powtarzać pięćdziesiąt <laughs> razy potem. I tam ogólnie dzisiaj był dzień dostawy, więc było najdrożej, ale powiem wam, że pierwszy raz trafiłam, że w dzień dostawy też naprawdę prawie nic nie kupiłam. I pokażę wam, co kupiłam najpierw w tym nowym lumpeksie. Pierwsza rzecz to taki szaliczek. Wzięłam taki szaliczek na jesień. Bardzo spodobał mi się wzór, więc stwierdziłam, że wezmę, bo się opłaca. Jest naprawdę leciutki, więc wzięłam. Druga rzecz to taki portfelik. Muszę go wyprać, wiadomo, ale spodobał mi się wzór, też taki zwykły, prosty. Nie ma marki, więc nie wiem, co to jest, ale jak nowy wzięłam, to jakiś tam pojedynczych pieniędzy, żeby nie brać wielkiego portfela. I trzecia rzecz, którą wzięłam w tym lumpie, to jest taki staniczek.
Taki zwykły stanik. Ja lubię takie właśnie mięciutkie, wygodne. I czy on ma markę? Nie ma, ale jest naprawdę super stanie. W tym nowym lumpeksie było też bardzo dużo butów. Buty jednak były dość drogie, przynajmniej na mój budżet, jeśli chodzi o lumpeks, bo kosztowały od osiemdziesięciu do ponad stu złotych, teraz dokładnie Wam nie powiem. Były fajne klapki z Guessa. Ponadto były buty z Tommiego, z Adidasa, Nike, no i wiele innych takich popularnych firm, firm plus na przykład e, buty były jedne od Ewy Minge w super stanie, tam chyba za dziewięćdziesiąt złotych, no ale dla mnie to jest za dużo na takie buty, już wolę kupić sobie nowe w sklepie, więc stwierdziłam, że nie. Ponadto żadne mi się tak za bardzo nie podobały i rozmiarowo też nie trafiłam, więc tyle. Nie wzięłam po prostu tam nic więcej. Było też sporo spodni z Levisa, z Lee czy z Wranglera, ale bardzo duże, albo z niskim stanem i bardzo vintage. Mi się one nie podobały, więc stwierdziłam po prostu, że nic na siłę. Jeśli chodzi o drugi lumpeks, do którego przeważnie chodzę, to wzięłam dwie rzeczy. Jeden, jedna z nich to taki staniczek. Koronkowy, mięciutki, bardzo fajny. Z taką koroneczką, ma w środku wkładki, jest w super stanie, widać, że jest nowy i on kosztował dwanaście złotych. Nie wiem, czy tu jest coś więcej podane, jakaś marka czy coś. Rozmiar S z Hollistera. Więc taki staniczek z Hollistera sobie jeden wzięłam. I ponadto wzięłam sobie taką bluzkę z Championa. Ona kosztowała siedemnaście złotych, także. Ale wydaje mi się, że jeszcze jedną rzecz wzięłam tam, bo chyba wzięłam trzy. Aha, bluzę, okej, to zaraz Wam pokażę. I właśnie zastanawiałam się nad tą bluzeczką, bo nie wiedziałam, czy kolory mi do końca odpowiadają. Ona ma takie biało-miętowe paseczki, ale potem stwierdziłam, że przyda mi się trochę kolorów w szafie. Tutaj ponadto ma jeszcze znaczek. No, także taka zwykła bluzeczka z Championa za siedemnaście złotych. Stwierdziłam, że będzie fajna do jeansów czy cokolwiek, do jakichś takich jaśniejszych, niebieskich i wzięłam. Fajna na lato, jedyny minus to, że będzie się gniotła, więc będę musiała ją prasować. I ostatnią rzeczą, którą wzięłam w tym lumpeksie, jest taka bluza za dwie dyszki. I bardzo mi się spodobała, bo mi brakuje bluz z kapturem. Ona jest cieplutka, będzie idealna na jesień i zimę. I wygląda tak, ma taką piękną różę na środku. Ponadto ma sznurki, które można sobie delikatnie ściągać i właśnie plus kolejny, że ona jest z kapturem i jest czarna, więc to mnie przekonało do tego, żeby ją wziąć. Nie wiem, czy tu jest jakaś konkretna marka. Nie ma, jest tylko, że rozmiar L, ale mi to odpowiada. I to by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o moje zakupy.
Teraz będę robiła tosty, będę montowała film, zrobię sobie taki fajny wieczorny klimacik i czuję, że dużo czasu zejdzie mi na zmontowanie filmów, bo przez to, że mam teraz wolne, chcę jak najwięcej filmów dla Was dodawać. Mam nadzieję, że będziecie się cieszyć, oglądać i tyle.